Proszę bardzo, pan Wróblewski. Później pan mecenas.
Szanowni Państwo, ja wyjaśnię panu, Państwu radnym. Rzeczywiście pan radny Wereszczyński ma poniekąd rację. To znaczy, zgodnie z uchwałą Rady Miasta, konkurs, znaczy, konkurs, znaczy burmistrz jest zobowiązany do ogłoszenia konkursu na wybór projektu pomnika w przypadku, jeżeli ten pomnik zlokalizowany jest w centrum miasta. Tym, to centrum miasta w paragrafie pierwszym ustęp jeden litera B oznaczone jest jako teren miasta Lubartów ograniczone do planu, Placu Piłsudskiego, ulicy Rynek jeden i Rynek dwa. Po, y, zmiana lokalizacji, wskazanie innej lokalizacji zaproponowanej przez komisję powoduje, że nie trzeba ogłaszać konkursu w sprawie wyboru projektu pomnika. Komisja nie głosowała w sprawie odstąpienia od y, konkursu. Dziękuję. Ponieważ nie musiała, ponieważ pierwszy był głosowany wniosek w sprawie zmiany lokalizacji i przegłosowanie tego wniosku powoduje, że nie trzeba ogłaszać konkursu. Dziękuję.
Proszę bardzo, pan mecenas.